W pojedynkę możemy tak niewiele, razem możemy tak dużo. Właśnie pod takim hasłem odbywa się tegoroczny, dwudziesty trzeci już Międzynarodowy Kongres Dermatologii Estetycznej i Medycyny Anti-Aging.
Stowarzyszenie Lekarzy Dermatologów Estetycznych powstało z wielkiej pasji, dużego zaangażowania grupy lekarzy, którzy działają w dziedzinie dermatologii i medycyny estetycznej. Na tegoroczny kongres zaprosiliśmy bardzo wielu znamienitych gości, zarówno z Polski, jak i zagranicy, gdyż zależy nam na wysokim, merytorycznym poziomie kongresu.
No to jest przede wszystkim nasz najstarszy kongres w dermatologii estetycznej i wszyscy tutaj od dwudziestu trzech lat przyjeżdżamy chętnie, bo jest to jedna z najlepszych okazji, żeby się spotkać, wymienić troszkę informacji, spotkać wykładowców z całej Polski, ale także ze świata.
So proud and it's an honor for us to be with you in this uh, Polish uh, Congress, Aesthetic uh, Derms and Plastics. The schedule is very interesting. I see and I listen a lot of good speakers, very interesting, and we would like to continue this uh, strong partnership.
Biorę zawsze w nim udział dlatego, że z jednej strony często jestem wykładowcą, ale z drugiej strony chcę być na bieżąco, jeżeli chodzi o wszystkie nowości związane z medycyną estetyczną.
I had a look at the program here in uh, Warsaw, and there are some interesting talks about uh, exosomes and uh, some of the latest advances in injectables. And I think that's interesting because many of these treatments can be combined with laser technology.
One of the most important topics is complications and how to avoid certain complications, in particular vascular complications. I think with certain products like skin boosters, some physicians might think it's very easy to inject, which it is, but I think it's important to stick to the protocol that is taught so we can reduce um, the, the complication rate.
Naszym zadaniem jako lekarzy jest pomagać ludziom w problemach, natomiast również jako środowisko lekarzy nie zgadzamy się na okaleczanie ludzi i wykonywanie zabiegów na zasadzie ja sobie życzę. Więc myślę, że ten kongres właśnie jest polecony i poświęcony etyce, zagadnieniom prawnym. Po raz pierwszy kongres ten ma tak dużą grupę prawników.
Bardzo zainteresowało mnie na obecnym kongresie ostatnio poruszany temat egzosomów. Jest to przyszłość, myślę, medycyny estetycznej.
What I find really innovative is the new foray into exosome technology. This is a new technology that is non-donor dependent, but I think serves as the birth of a new regenerative force for regenerative skin procedures that delivers versatility for alopecia, but for treatments including rosacea, pigment, and even acne. So an exciting new technology.
Jako uczestnik i wykładowca konferencji S L D E chciałabym pogratulować organizatorom, Stowarzyszeniu Lekarzy Dermatologów Estetycznych, perfekcyjnej organizacji, to jak zwykle, znakomitego programu naukowego. No myślę, że działacie Państwo zgodnie ze swoją misją, czyli promujecie edukację, konsolidujecie środowisko medyczne. Naprawdę szczere gratulacje.
Tegoroczna, bardzo uroczysta gala pod hasłem dwadzieścia trzy lata razem była zorganizowana w celu podziękowań naszym partnerom, którzy od dwudziestu trzech lat wspierają rozwój naszego stowarzyszenia. Była poświęcona mediom, które są z nami też od wielu, wielu lat oraz chcieliśmy docenić też naszych współpracowników, ponieważ to, co dla nas jest najbardziej istotne, to są po prostu relacje i ludzie.
Dziękujemy wszystkim uczestnikom kongresu, naszym partnerom i wykładowcom. Zapraszamy serdecznie wszystkich Państwa na dwudziesty czwarty kongres w przyszłym roku.